Przybieżeli do Betlejem pasterze,
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości.
Świąteczny czas to taka chwila, gdzie nikt nie powinien czuć się samotny. To czas wzajemności, życzliwości i dzielenia się dobrem. Dla samotnych to często jedyna chwila, jedyna możliwość poczucia bliskości, bycia wśród ludzi. Jak co roku w Centrum Seniora Barbara w Szemudzie Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej zorganizował Wigilię dla Samotnych.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy zorganizować tą imprezę dla naszych podopiecznych. Wiemy, że oni nie zawsze mają możliwość spotkania się w gronie innych ludzi, znajomych czy rodziny, dlatego chcemy im zapewnić taką minimum tej Wigilii, która za niedługo będzie w każdym domu. Wtedy, kiedy można spożyć posiłek, podzielić się opłatkiem, zaśpiewać kolędy, porozmawiać z innymi. Chcemy im pokazać i dać możliwość bycia razem z innymi ludźmi. Niejednokrotnie niektórzy z nich są samotni i Wigilię spędzają sami we własnych domach.
Łamiąc się wzajemnie opłatkiem, życzono sobie i zdrowia, i pomyślności, i wiary, wiary w drugiego człowieka. W rytm wspólnie śpiewanych kolęd, spożywając świąteczne potrawy pośród syto zastawionych stołów, radowano się z narodzin Jezusa.
Życzę naszym podopiecznym dużo spokoju, dużo radości, tego, żeby się czuli potrzebni i żeby wiedzieli, że są inni, którzy chcą im pomagać i żeby z tej pomocy chcieli skorzystać.
Oby cały rok dla nas wzajemnie obfitował wzajemną radość, życzliwość, szacunek w zdrowiu i beztrosce.
Wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis.